Siema. W dzisiejszym materiale największe trzęsienia ziemi w historii, czyli katastrofy, które zmieniły świat. Gdy ziemia zaczyna drżeć, nikt nie jest w stanie tego powstrzymać. W jednej chwili miasta mogą zamienić się w ruiny, a życie tysięcy ludzi zostaje zagrożone. Dziś przyjrzymy się największym trzęsieniom ziemi w historii. Tym, które zmieniły bieg dziejów i pozostawiły po sobie ogromne zniszczenia. Od potężnych fal tsunami pustoszących wybrzeża po całych miastach obracających się w pył, te katastrofalne wydarzenia ukazują surową moc natury i kruchość ludzkiej egzystencji. Będziemy eksplorować te sejsmiczne wydarzenia, badając ich przyczyny, skutki i to, czego nauczyliśmy się o naszej planecie i o nas samych. Przygotujcie się na podróż w głąb Ziemi, aby odkryć historię o zniszczeniach. 22 maja 1960 roku. Godzina 15:11 czasu lokalnego. Wzdłuż wybrzeża Chile ziemia zaczyna drżeć z niespotykaną dotąd siłą. To trzęsienie ziemi w Valdivii, najpotężniejsze trzęsienie ziemi, jakie kiedykolwiek zarejestrowano. Magnituda 9,5. Przez długie, przerażające minuty ziemia faluje i pęka, siejąc spustoszenie na setkach kilometrów. Budynki kruszą się jak domki z kart, drogi wyginają się w nienaturalnych kształtach, a ziemia dosłownie otwiera się pod stopami przerażonych mieszkańców. Ale to nie koniec. Trzęsienie ziemi wywołuje fale tsunami o niewyobrażalnej sile. Fale o wysokości ponad 25 metrów, niczym rozgniewane mityczne bestie, pędzą przez Ocean Spokojny, siejąc zniszczenie tysiące kilometrów od epicentrum. Hawaje, Japonia, Filipiny, nawet odległe wybrzeża tych krajów odczuwają gniew giganta z głębin. Tsunami niszczy całe wioski, zatapiając je w odmętach oceanu i pozostawiając po sobie ślad zniszczenia i rozpaczy. W samym Chile liczba ofiar sięga 1655 osób, a ponad 2 miliony ludzi traci dach nad głową. Miasto Valdivia, położone najbliżej epicentrum, zostaje doszczętnie zniszczone.
Trzęsienie ziemi w Valdivii to brutalne przypomnienie o potędze natury i o tym, jak mały i bezbronny jest człowiek w obliczu jej furii. To wydarzenie na zawsze zmieniło oblicze Chile, pozostawiając niezatarte piętno na krajobrazie i w pamięci tych, którzy przeżyli ten kataklizm. Archiwalne zdjęcia i filmy dokumentujące skalę zniszczeń pokazują przerażającą prawdę o tym dniu.
Widzimy zrównane z ziemią miasta, zalane ulice i przerażenie w oczach ocalałych. Słuchamy ich historii, opowieści o stracie, strachu, ale i o niezwykłej odwadze i woli przetrwania. Opowieści te, przekazywane z pokolenia na pokolenie, stały się częścią chilijskiej tożsamości, przypominając o tym, że nawet po największej katastrofie życie musi toczyć się dalej.
26 grudnia 2004 roku, Święta Bożego Narodzenia. Miliony ludzi na całym świecie cieszą się tym szczególnym czasem spędzonym z bliskimi. Niewielu z nich zdaje sobie sprawę, że głęboko pod powierzchnią Oceanu Indyjskiego budzi się bestia, która wkrótce sprowadzi na świat niewyobrażalne zniszczenie. U wybrzeży Sumatry w Indonezji dochodzi do potężnego trzęsienia ziemi o magnitudzie 9,1. To jedno z najsilniejszych trzęsień ziemi, jakie kiedykolwiek zarejestrowano, uwalniające energię równą eksplozji milionów bomb atomowych. Ale to nie trzęsienie ziemi okaże się najbardziej śmiercionośne. To, co nastąpi później, na zawsze zapisze się w annałach historii jako jedna z największych katastrof naturalnych w dziejach ludzkości. Trzęsienie ziemi wywołuje tsunami o monstrualnych rozmiarach. Fale o wysokości przekraczającej 30 metrów, pędzące z prędkością odrzutowca, uderzają w wybrzeża Indonezji, Tajlandii, Sri Lanki, Indii i innych krajów basenu Oceanu Indyjskiego. Rajskie plaże, tętniące życiem miasta i spokojne wioski rybackie w mgnieniu oka zostają zmiecione z powierzchni ziemi. Woda wdziera się w głąb lądu na kilometry, niosąc ze sobą śmierć i zniszczenie. Ludzie, zaskoczeni podczas świątecznych przygotowań, nie mają szans na ucieczkę przed furią żywiołu. Domy, hotele, całe miejscowości obracają się w gruzy pod naporem niszczycielskiej siły wody. Liczba ofiar rośnie z każdą godziną. Ponad 230 tysięcy ludzi z 14 krajów traci życie, a miliony zostają bez dachu nad głową. Tsunami na Oceanie Indyjskim to katastrofa o niewyobrażalnych rozmiarach, która na zawsze odmieniła oblicze naszego świata. W obliczu tej tragedii świat jednoczy się, by nieść pomoc ofiarom. Rządy, organizacje humanitarne i zwykli ludzie otwierają swoje serca i portfele, by wesprzeć tych, którzy stracili wszystko. Katastrofa ta stała się również impulsem do działania na rzecz poprawy systemów ostrzegania przed tsunami. Powstają nowe technologie, sieci monitoringu i plany ewakuacji, aby zapobiec podobnym tragediom w przyszłości. Tsunami na Oceanie Indyjskim to bolesne przypomnienie o potędze natury i o tym, jak ważne jest, abyśmy byli przygotowani na jej kaprysy. To również historia o niezwykłej solidarności i o tym, jak w obliczu tragedii potrafimy się zjednoczyć i nieść pomoc potrzebującym.
Cofnijmy się teraz w czasie do roku 1556, do Chin, gdzie rozegrała się tragedia o niewyobrażalnych rozmiarach. Trzęsienie ziemi w Shaanxi, choć mniej znane niż niektóre z jego następców, pochłonęło najwięcej ofiar w historii ludzkości. 23 stycznia 1556 roku ziemia w prowincji Shaanxi zadrżała z niewiarygodną siłą. Szacuje się, że trzęsienie miało magnitudę około 8, a jego skutki były katastrofalne.
W tamtych czasach Chiny były gęsto zaludnione, a większość budynków była wykonana z gliny, materiału taniego i łatwego w obróbce, ale niezwykle podatnego na zniszczenia w wyniku trzęsień ziemi. Gdy ziemia zaczęła się trząść, domy, świątynie i pałace runęły jak domki z kart, grzebiąc pod swoimi gruzami setki tysięcy ludzi. Całe miasta i wioski zniknęły z powierzchni ziemi w ciągu kilku minut, pochłonięte przez chmury pyłu i gruzu.
Kroniki z tamtych czasów opisują przerażające sceny chaosu, paniki i zniszczenia. Ziemia pękała, tworząc głębokie rozpadliny, które pochłaniały całe domy i ludzi. Rzeki zmieniały swój bieg, a osuwiska ziemi pogrzebały całe wioski. Skala tragedii była niewyobrażalna. Szacuje się, że w wyniku trzęsienia ziemi w Shaanxi zginęło około 830 tysięcy ludzi. To więcej niż liczba ofiar wszystkich innych trzęsień ziemi w historii razem wziętych.
Trzęsienie ziemi w Shaanxi to tragiczne przypomnienie o tym, jak ważne jest budowanie odpornych na trzęsienia ziemi konstrukcji, zwłaszcza w regionach aktywnych sejsmicznie. To również historia o tym, jak kruche jest ludzkie życie i jak szybko może zostać ono odebrane przez siły natury.
Choć od tamtej tragedii minęło już ponad 450 lat, jej pamięć wciąż jest żywa w Chinach. Rząd chiński wprowadził surowe przepisy budowlane, aby zapobiec podobnym tragediom w przyszłości, a naukowcy nieustannie pracują nad ulepszeniem systemów ostrzegania przed trzęsieniami ziemi.
11 marca 2011 roku Japonia stanęła w obliczu kataklizmu, który na zawsze odmienił ten kraj i wstrząsnął światem. Trzęsienie ziemi o magnitudzie 9, jedno z najsilniejszych w historii, uderzyło u wybrzeży wyspy Honsiu, wywołując falę tsunami o niewyobrażalnej sile. Fale o wysokości ponad 10 metrów, niczym rozgniewane mityczne bestie, runęły na wybrzeże Japonii, siejąc spustoszenie na setkach kilometrów. Miasta i wioski zniknęły pod wodą, domy i budynki obracały się w gruzy, a tysiące ludzi zostało porwanych przez żywioł. Ale to nie koniec tragedii. Tsunami uderzyło w elektrownię jądrową Fukushima Daiichi, uszkadzając systemy chłodzenia i wywołując serię eksplozji w reaktorach. Katastrofa w Fukushimie stała się symbolem zagrożeń związanych z energią jądrową i wywołała falę protestów na całym świecie. Świat z przerażeniem obserwował, jak Japonia walczy z katastrofą. Tysiące ludzi straciło życie, setki tysięcy zostało ewakuowanych ze swoich domów, a skażenie radioaktywne rozprzestrzeniło się na rozległym obszarze. Katastrofa w Fukushimie pokazała, jak krucha jest nasza cywilizacja i jak szybko może zostać ona sparaliżowana przez siły natury. To również bolesne przypomnienie o tym, że nawet najbardziej zaawansowane technologie nie są w stanie zapewnić nam całkowitego bezpieczeństwa.
W obliczu tragedii Japonia pokazała światu niezwykłą siłę i determinację. Społeczeństwo zjednoczyło się, by nieść pomoc ofiarom, odbudować zniszczone miasta i stawić czoła wyzwaniom związanym z katastrofą jądrową. Katastrofa w Fukushimie to lekcja dla nas wszystkich. Lekcja o tym, jak ważne jest, abyśmy żyli w zgodzie z naturą, szanowali jej siłę i byli przygotowani na jej kaprysy. To również lekcja o tym, że w obliczu tragedii potrafimy się zjednoczyć i wspólnie stawić czoła nawet największym wyzwaniom. Trzęsienia ziemi to siły natury, których nie możemy powstrzymać, ale możemy się na nie przygotować. Dzięki nauce i technologii mamy dziś lepsze systemy ostrzegawcze, które ratują życie. Pamiętajmy jednak, że w obliczu katastrofy najważniejsza jest solidarność i pomoc innym. Odbudowa po takich tragediach to proces długotrwały i wymagający ogromnego wysiłku, ale jak pokazuje historia, ludzki duch jest niezłomny, a w obliczu przeciwności losu potrafimy dokonywać rzeczy niezwykłych. Jeśli podobał Ci się materiał, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.